Dobry dzień. W tym odcinku, tak jak sami po tytule widzieliście, kupiłem Yamahę z silnikiem w rękach. Dobra, słuchajcie. Zaraz wam będę pokazywał, co i jak wszystko wygląda. Mogę to nazwać jako <clears throat> projekt Yamaha dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zaraz wam opowiem czemu, y, jakie są plany na tego crossa, jak to wszystko wygląda. Sami ocenicie. Jeżeli chcecie odcinki z tego oto projektu Yamahy, czyli przebudowa wizualna oraz część techniczna, mechaniczna, czyli składanie silnika, bo silnik jest w częściach, to oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, zostawcie komentarz, zapraszam Cię na Instagrama, na Facebooka. Wszystkie linki tam masz na dole w opisie filmu. A przechodząc do rzeczy, yy, pokażę Wam, jak to wszystko się prezentuje i oczywiście opowiem, co będzie tutaj w najbliższym czasie robione. Także słuchajcie, Yamaha dwa tysiące trzeci rok, sprzedający mówił, że jest to dwa tysiące piąty rok, ale prawdopodobnie on mi tak powiedział, że jednak sprawdził i okazało się, że to jest dwa tysiące trzeci. Szczerze wam powiem, jest tutaj gdzieś ten numer, tylko gdzie? Gdzieś na główce ramy powinien być, gdzieś tu, czy coś? Nie wiem. Czy z tej strony? Kurde, nie widzę. Gdzie jest ten numer? Halo, halo, koleżko. Gdzieś się schował. W W S kach to był tutaj, nie? A to to nie W S K. A jest, a nie, nie tu. Dobra, mniejsza z tym, zaraz to ściągniemy, bo to jest tylko, wiecie, to jest tak, no, yy, złapane do, do ikonki, żeby było, bo to wszystko było w partach, nie? Także przechodząc do rzeczy, od razu sobie zdemontujemy wszystko, tak żeby to było widać. Tak, tutaj, tak i tutaj śrubeczkę odkręcimy. Ja to tylko tak złapałem na śrubce, żeby po prostu y, trzymało się te plastiki do tej, do tych, tych, do miniaturki na film. Oczywiście. No i zbiornik też ściągniemy. No i w takim stanie kupiłem Yamahę.
Jest ten numer, czy nie ma tego numeru? Więc nie wiem, no ale samo to po wyglądzie. Stalowa rama, roczniki dwa tysiące trzy, w górę miały ten, tą ramę taką. Nie mam pojęcia, gdzie jest ten numer W I N. Ale u mnie jest gdzieś tu. Kurde gościu, albo jesteś ślepy, albo, albo nie widzisz. Jest tutaj coś. Tutaj coś jest. C G, coś tam sto dziesięć chyba. Dobra, tutaj jest numer gdzieś tu, coś tam pisze, więc to sobie mogę spokojnie sprawdzić. No i co? Przejdę wam do tego, jak to wszystko wyglądało. Między innymi znalazłem tą Yamahę na O L X-ie niedaleko mojego domu, także pojechałem sobie z bratem oglądnąć. To była sobota. Oglądaliśmy, zobaczyliśmy i zaraz przyjechaliśmy do domu. Zapięliśmy przyczepę do auta, pojechaliśmy kupić to wszystko, nie? Kwestia projektu, że tak to nazwałem, jak to będzie wyglądać. Oczywiście chcę wyeliminować kolor niebieski z tej Yamahy. Także tak, słuchajcie. Yy, tutaj już ktoś malował na niebieski kolor, jak to widzicie. To, co wspomniałem, że chcę usunąć kolor niebieski, mianowicie czy zostanie usunięty stary lakier, czy po prostu zostanie to wypiaskowane, tego jeszcze nie wiem. Ale na pewno rama będzie w innym kolorze niż niebieski. Będzie to albo srebrny, albo czarny. Ale prawdopodobnie będzie to srebrny kolor ramy. I takie rzeczy jak błotnik przód, błotnik tył, to wszystko zostanie wymalowane na biało. Wymalo-, no nie, akurat te błotniki, sekunda, zaraz wam to pokażę. Tak się nie da. Kwestia błotników, przód, tył. Ja Yamahę kupiłem około, nie wiem, dwa tygodnie temu, może i nawet trzy, nie? Ale kwestia takich rzeczy jak błotnik przód i błotnik tył, kupiłem już sobie białe. Także to sobie kupiłem białe. Tutaj tak samo mamy błotnik tylni. Mamy cały plastron, nówkę, czyli kwestia plastików, przód, tył, boczki akurat fajnie są białe. Boczki są białe, tylnie oczywiście. Przednie są, przednie boczki są niebieskie, ale z tym te boczki albo dorwiemy białe, albo wymalujemy je na biało po prostu. Ale jeszcze nie jestem pewny do końca, bo ten jeden boczek, on idzie jakoś w ten sposób mocowany i tutaj jest urwany kawałek plastiku, więc albo będzie trzeba coś wymyślić z tym, albo po prostu kupić taki plastik.
Ale tak jak wspomniałem, chcę to zrobić na jasne kolory, czyli wszystkie plastiki będą białe. Rama będzie szara albo czarna. Do tego dojdzie jakaś nówka, okleina z kolorami, trochę czerwonego, trochę czarnego. Wiecie, tak żeby to w miarę fajnie wyglądało, tak bardziej nowocześnie. Więc tak będzie wyglądać kwestia wizualna. Wahacz zostaje srebrny, tak jak jest, lagi zostają takie, jakie są. Kół nie będziemy tutaj żadnych malować. Tarcza przód jest ok. Napęd tylni też zębatka jest w miarę git. Tutaj ślizg łańcucha też jest ok. Amortyzator ewentualnie, amortyzator prawdopodobnie zregenerujemy, zobaczymy. Na pewno nowy filtr powietrza pójdzie. Takie wiecie, drobnostki. Na pewno klocki hamulcowe z tyłu, z przodu trzeba zmienić. Oczy- Oczywiście tutaj nie ma zacisku. Tutaj jest zacisk, wszystko w tym pudełku, nie chcę się tego wyciągać. Te plastiki, co są białe, wszystkie, no to je wymyjemy tak, że to będzie ładnie się świecić na biało. Starą okleinkę ściągniemy, nową nakleimy. Także myślę, że kwestia wizualna zmieni się tego diametralnie, ponieważ no nie widziałem jeszcze może takiej Yamahy, żeby była, znaczy no w internecie na pewno się widziało taką może Yamahę gdzieś na zagranicznych stronach, czy też gdzieś indziej, ale po prostu ja chcę zrobić tak, wiecie, pod moją Yamahę, że będzie tak wyglądało bardziej na młodszy rocznik, nie? Także tak to wygląda. Co będziemy robić po kolei? Na pewno będziemy to rozbierać dopiero jak zaczniemy robić silnik. O co mi chodzi dokładnie z tym silnikiem? Zaraz wam pokażę, bo silnik i wszystkie inne elementy, śrubki, nie śrubki, wszystko jest praktycznie w pudełkach. Mniej więcej ja sobie to sprawdziłem, czy jest kompletne, ale zawsze to wychodzi wszystko w trakcie, w montażu, w składaniu, że czegoś brakuje, także jestem na sto procent pewny, że czegoś tam braknie. Tutaj na przykładzie oczywiście to są właśnie kartery z tej oto Yamahy. Pierw sobie wyciągniemy oczywiście, wiadomo, wszystkie łożyska, jakie istnieją w tym karterze, w tym karterze i w innych karterach. Zamówimy sobie wszystkie części. Co do wału cylindra też sobie pozamawiamy wszystko. I jak to wszystko będzie nam przychodzić, te części będziemy czekać na te części, to w międzyczasie sobie rozbierzemy wszystkie tutaj błotniki, całą ramę, żeby była goła.
I po prostu będziemy malować ramę. Wymalujemy ramę. Akurat w międzyczasie przyjdą części do silnika. W międzyczasie będziemy składać silnik. Trochę będziemy robić ramę. I będziemy wszystko kompletować w całość oczywiście. Jak wiecie albo i nie wiecie, oczywiście każdy sprzedający mówi, że on to kupił w takim stanie. Czy kupił, czy nie kupił, no nie jestem w stanie tego stwierdzić. Ja sobie sprawdziłem mniej więcej, że wszystko jest prawie kompletne, że tak to powiem. Ale tak jak mówię, wszystko wyjdzie na pewno w trakcie. Oczywiście nie będę tego robił może na najwyższym poziomie, tylko po prostu mam kilka części takich w dobrym stanie z mojej Yamahy, więc to, co się nada oczywiście, to zamontujemy tutaj w ramie, czy nawet w silniku, nie? A co się nie nada, to trzeba będzie kupić nowe. Zaraz wam to pokażę, bo trzeba na pewno kupić kilka części nowych, kilka w innym stanie. Trzeba kupić, to się kupi. Chłodnice. No nie wiadomo, czy one są szczelne, czy one nie są szczelne. No tego nie jestem w stanie sprawdzić. Trzeba by wlać płynu i po prostu yy, zobaczyć to, ale to wiecie, no wszystko wychodzi w trakcie oczywiście. Tutaj mamy wszystkie takie rzeczy związane, nie wiem, kawałek filtra powietrza, przewód olejowy, tutaj mocowania silnika, tutaj osłonka. Także to wszystko tak wygląda. Także jest tych rzeczy takich, wiecie, no drobnostek, których na pewno albo to będzie brakować, albo nie. Tutaj mamy klamkę hamulca, bo to jest Brembo, prawdopodobnie. Tutaj jest mocowanie tej klamki, także wszystko jest po prostu w częściach. Osłonka. Tu w słoiku mamy części filtra yy, powietrza. Widzę, że jest w miarę kompletne. Wszystko wyjdzie w trakcie. Łańcuch, no zobaczymy, jak się nada, to się go zamontuje, jak się nie nada, to się kupi nowy. Na pewno obszycie siedzenia prawdopodobnie kupimy inne, bo tu jest skóra. To się będzie ślizgać i się nie będzie dupy trzymać. Więc, więc kupimy takie poszycie, było antypoślizgowe oczywiście, żeby się dupa nie ślizgała na tym. Co do zbiornika, plan jest wymalować go na czarno. No i nakleić nową okleinę. Co z tego wyjdzie jeszcze nie wiem, ale po prostu taki jest plan, nie? Kwestia innych części, to na przykład tutaj mam na górze linki wszystkie od ssania, od sprzęgła, hamulca, od gazu. Wszystko to jest na górze. Nie będę wam tego ściągał. Myślę, że to jest bez sensu. Tam jest też tłumik. Oczywiście tłumik też jest w częściach. Ja będę chciał wszystko wam tutaj ponagrywać, odcinki z tego. Ale na przykład takie rzeczy jak głowica. To jest To jest w dobrym stanie, nie? Więc tutaj tylko kwestia dotarcia zaworów, wyregulowania i powinno być git, nie? Także głowica, jak już jest ok, to jest fajnie. Kolanko. I tu mamy wał korbowy. Wał korbowy niestety ma luz, także trzeba będzie to albo korbowód przebić, albo kupić cały wał. No zobaczymy, jak to wszystko w trakcie wyjdzie. Reszta takich pierdół jak cylinder, no to sami widzicie, jak to wygląda. No ale jakiś majster tutaj był, bo cylinder jest tulejowany. Nie wiem, czy to zobaczycie. Powinniście to zauważyć. Cylinder tulejowany, także można zrobić szlif pod tłoka siedemdziesiąt siedem dwadzieścia pięć lub siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Z tym, że taki tłok kosztuje tak jak zwykły, plus do tego szlif, więc nie wiem, czy to jest sens takie coś robić, czy nie lepiej po prostu kupić cylinder w dobrym stanie i założyć nowego tłoka, na przykład Wosnera albo jakiegoś Proxa, czy też Nominała, nie? Także to jeszcze jest kwestia do, do ustalenia co i jak. W tym pudełeczku tutaj mamy takie części jak gaźnik, jakieś tam linki, przewody chłodnicy, trochę silnika, trochę sprzęgła, trochę skrzyni biegów. Na pewno jest jeden tryb do wymiany, drugi bieg, bo jest jeden ząbek ukruszony, nie wiem, czy to jest w tym wałku, czy w tamtym. Teraz nie będę wam tego wyciągał, ale ogólnie kwestia silnika, takie rzeczy to jest w miarę ok. No wiadomo, wszystko jest, swoje lata ma, także jest do poprawek. Taki właśnie jest tłumik. Wszystko jest tutaj tam na górze, jak wam pokazywałem tam gdzieś. Więc sobie nową watę tutaj upchamy, zanitujemy i tutaj wydeszek będzie gotowy. No i chyba w sumie tyle takich rzeczy. Także tak jak wam powiedziałem, tak to wszystko wygląda. Zaczniemy sobie robić silnik, pozamawiamy części. Jak części zamówimy, wtedy będziemy tutaj robić ramę. Co wam jeszcze chciałem powiedzieć? Będę chciał wam nagrywać takie filmiki jak na przykład z tłumikiem, że składanie tłumika, nowa wata, takie rzeczy. No zobaczymy po prostu. Wszystko wyjdzie w trakcie, co będziemy robić. W skrócie chyba wam powiedziałem, co i jak wygląda z Yamahą. Mam nadzieję, że po dodaniu białych plastików, po wymalowaniu ramy, całkiem inaczej będzie to wyglądać. No i oczywiście mam nadzieję, że się wam to spodoba. Co, chyba nie będę przedłużał wam tego filmu.
Jak się podobało, to obowiązkowo zostaw łapę w górę. Jeżeli chcecie więcej filmów, oczywiście z tego projektu, to obowiązkowo łapy w górę, tak jak mówiłem. Komentarz, subskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek. Zapraszam na Facebooka i na Instagrama. Wszystkie linki tam na dole w opisie. A ja dzisiaj kończę ten filmik. Obserwujcie kanał, oczekujcie nowych filmów z Yamahy. Ja na dzisiaj kończę. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie, cześć.